Odległość od nadajnika niecałe 15 km, na dachu Televes Ellipse, a na telewizorze co chwilę pikselizacja na muxie drugim. Innymi słowy, tego multiplexu nie da się tu kompletnie oglądać. Jakość cyklicznie spada do zera, siła po chwili również spada do zera, po czym po chwili odbiór staje się możliwy. I tak w kółko. Włączenie przedwzmacniacza w tej antenie to już w ogóle nie mamy sygnału, kompletny brak odbioru. Coś czuję, że powalczymy tu parę godzin na tej usterce. Nasze miejsce odbiorcze znajduje się w Gdańsku, a dokładnie dzielnica Brzeźno. Jest to dzielnica położona w północnej części miasta z dwoma letnimi kąpieliskami morskimi. Odległość od głównego nadajnika Gdańsk Chwaszczyno, multipleksy, przypominam, po 100 kW, niecałe 15 km. Od boku jeszcze mamy doświetlenie z 5 km dolatuje MUX trzeci 3,5 kW oraz MUX 6 zaledwie 0,1 kW. Zanim wejdziemy na dach, sprawdźmy, jakie sygnały wchodzą do telewizora z tej instalacji. Problem jest tutaj tylko i wyłącznie z multiplexem drugim, więc zaczynamy od niego od razu. Włączony jest oryginalny zasilacz, który znajdował się w antenie. Parametry jakościowe tragedia. Na takim sygnale nie może działać poprawnie żaden odbiornik. Przechodzimy na planszę echa. Tu jest jeszcze ciekawiej. Mamy dwa sygnały poza interwałem ochronnym. Jeden miernik wylicza z odległości 65 km, drugi z 72. Widać degradację nośnych i szerokie wcięcie wynoszące aż do 10 dB mer. Problem jest tu tylko i wyłącznie z multiplexem drugim i jest on faktycznie najsłabszy z wszystkich multiplexów, które dochodzą do anteny. Na widmie nic niepokojącego na pierwszy rzut oka nie widać. Poziomy internetu LTE 800-900 są niskie, mamy tutaj jakieś międzypasmowe bziungwy, ale poziomy nie są dominujące w tym sygnale. Co do innych multiplexów z tej instalacji, z tej anteny, to jest rewelacja. Parametry są naprawdę bardzo, bardzo imponujące. Nie ma kompletnie do czego się przyczepić i te pozostałe multiplexy tutaj bez problemu działają. Kanał 44, multiplex drugi, który jest ostatniej wysokiej częstotliwości, jest już kompletnie zdegradowany.
Tu masz 40, między 42 a 45 skaczące bardzo siła sygnału, bardzo niskie SNR-y, BER do trzeciej, MER 25. To jest pasywnie teraz tej anteny. I tu prawdopodobnie jak włączymy do niej zasilanie, to się parametry zepsują jakościowe.
Mhm.
Jeżeli tak będzie, to trzeba będzie pójść do góry.
Przedwzmacniacz podbija siłę sygnału w górę, niestety reszta parametrów z automatu idzie w dół.
Gdyby, nie? Czyli mamy ten, poza interwałem ochronnym pojawia się piknięcie na 66 km. Dwa piki są dalej i jeden jest bardzo skaczący, minus 30 do minus 24 to się pojawia raz na jakiś czas. Ciekawe miejsce tutaj u Ciebie, fajne.
Różnica pomiędzy multiplexem trzecim, tym najwyższym wchodzącym do anteny, a multiplexem drugim wynosi chwilami prawie 40 dB. Trzeba iść na dach. Wejście znajduje się na końcu budynku. Dach jest płaski, bardzo sympatyczny. Od przodu jakieś tam drzewka w oddali, także zabieramy się za pracę. Uprzedzam, że spędzimy tu trochę czasu w poszukiwaniu problemu odbiorczego. Finał tej historii będzie niestety bardzo niefajny, ale to na końcu odcinka. Pomiarami szczegółowymi na dachu, które trwały około 2 godzin, nie będę Was zanudzać, bo byście usnęli. Zdradzę tylko, że podnoszenie anteny na tej połaci dachu wyżej niż 2 metry nad poziom dachu psuło całkowicie multiplex drugi. Zmieniając położenie anteny na przykład 2 metry w prawo, w bok, podnosiło się siłę sygnału pasywnie o 10 dB w górę.
Nie? SNR poszedł w górę, idzie w górę.
Bliżej końca budynku znikały echa poza interwałem ochronnym, degradacji nośnych już nie było takich wysokich. Z kolei na krawędzi dachu siła znowu słabła do 45 dB bez względu na rodzaj użytej anteny.
Tu jest takie miejsce gdzieś dalej, gdzie powiedzmy coś zaczyna mi działać. No, tutaj wysoko bardzo, jak jestem, to jest problem. Jak obniżam antenę na jakiś tam powiedzmy metr. O, tu jesteśmy trochę niżej. Ogólnie na całej powierzchni tego dachu, całego tego, tamtego, ogólnie wszędzie tutaj jest dramat, jeżeli chodzi o multiplex drugi na kanale 44. Więc jedyna opcja jest taka, żeby przesunąć. Znalazłem dwa miejsca. Tu jest jedno miejsce takie, gdzie jest troszeczkę lepszy ten MUX drugi i tam jest takie miejsce.
Antena jest dosyć nisko, pasywnie siła sygnału dochodzi do 60 dB, dzięki temu po włączeniu wzmacniacza w końcu mamy jakieś obiecujące wartości na mierniku.
Bardzo dziwne zjawisko, takiego im wyższa częstotliwość, tym się bardziej wygasza sygnał. A tutaj, gdzie ta antena jest zamontowana, mamy różnicę 42 dB. Że takie tu poziomy zniszczone, zdewastowane na całej powierzchni, bo jak wiecie, czasami jest tak, że można gdzieś tą antenę, załóżmy tam zamontować, no z sąsiadem by się pogadało, nie? Albo tu gdzieś z tyłu, albo nawet tam mi kabel przyciągnąć, no bo jak mi idzie zysk, załóżmy między stąd jest 38, a tutaj na przykład jest pasywnie 54, no to ja mam 16 dB różnicy, nie? Na tamtym maszcie już w ogóle jest dramat, na tym. Tam znika. Tu podnosicie do góry antenę dotąd, tu i ucieka sygnał całkowicie. Znika kompletnie całkowicie sygnał.
W miejscach szczególnie blisko nadajnika można trafić na nul. To są takie obszary o dosyć wąskiej, małej średnicy, w których w tych obszarach sygnały są totalnie wygaszone. Może ich nie być. Sygnały, mówię tak ogólnie, ale chodzi oczywiście o częstotliwości, o multiplex. Mieliśmy taki odcinek już, gdzie przy 7 km nie było kompletnie sygnału, albo był tak zniszczony, zdegradowany, że trzeba było antenę obracać w kierunku nadajnika, który był zlokalizowany 80 km w drugim kierunku, mając nadajnik z 7 km, który znajdował się na wyciągnięciu ręki. W tym miejscu odbiorczym, jak sobie wejdziemy na mapę Radio Polska, widać takie wygaszone obszary, takie punkty, w których nie ma sygnału, w skrócie mówiąc. Tu trafiliśmy na to, że sygnał, że multiplex ten przedostatni i ostatni, czyli na kanale 39 i 44, już było widać tendencję na tym 39, że jest wygaszony. 44 kompletnie obrywał. I w tym miejscu, gdzie ten poprzedni instalator zostawił antenę, on powiedział do tego klienta, że sorry, nie będzie to działać, nie będzie TVN-ów, reszta będzie chodzić i on się stamtąd ulatnia, bo tu są stracone godziny na tym dachu. Taki tekst mniej więcej tam padł.
Przenosimy się na plażę jakieś 700 metrów w linii prostej od poprzedniego miejsca odbiorczego. Poziom sygnału na MUX-ie drugim mamy ponad 65 dB. Parametry jakościowe w skrócie można powiedzieć, że są bardzo dobre. Dodatkowo nie mamy również dysproporcji pomiędzy multiplexami. Oczywiście MUX trzeci, to jest ten pierwszy słupek, będzie wyższy, tak samo jak MUX szósty, to jest drugi słupek, natomiast trzy ostatnie słupki mamy w miarę równe. Pozostajemy nadal w Gdańsku, przenosimy się 2 km bliżej nadajnika, czyli 13 km, poziomy siły sygnału z pasywnej anteny prawie 70 dB. Jak widać, dysproporcji takich 30-40 dB pomiędzy najsilniejszym muxem trzecim a najsłabszym muxem drugim, którym jest ostatni, jak widzicie, tutaj nie ma. Skoro na górze znika sygnał na MUX 2, to co się dzieje na parterze? Do testów jeszcze inna antena na stałym wzmocnieniu, parter przyzwoicie. Niestety pierwsze piętro na balkonie już zaczyna się wszystko degradować. Trzeba iść niestety z powrotem na dach.
Tutaj też jest problem na całej tej szerokości.
Otwory po starym uchwycie zaślepione, przenosimy go w wyznaczone dokładne miejsce. Wysokość montażu jest wysterowana pod multiplex drugi, włączamy miernik i sprawdzamy ponownie parametry.
Dobra, czyli to jest to miejsce, ono musi być tak mniej więcej na 3/4 wysokości. 72 powiedzmy, mer stabilny, wszystko jest ok. Sprawdźmy sobie, czy tutaj echo widać w ogóle jakikolwiek. Echo zniknęło, jest poniżej.
Pamiętacie, przy poprzednim miejscu montażu anteny mieliśmy trzy sygnały poza interwałem ochronnym. Sygnały pulsowały, dochodząc maksymalnie do nawet minus 23 dB.
To są sygnały dochodzące z jagodnika. Być może te sygnały jeszcze gdzieś po drodze się odbiły od wysokich bloków, które znajdują się od tyłu anteny. Łopatologicznie, przy bardzo słabych sygnałach, jakie mamy z MUX-u drugiego, a powinniśmy mieć o wiele, wiele większe, inne sygnały dalsze z innych nadajników, które są słabe i nie powinny być wyczuwalne, zaczynają nagle być zauważalne na planszy echa.
Po raz pierwszy nic nie rozumiem.
Tu MER VS Carrier będzie, podejrzewam, takie mocne też wzgłębienie. O, nie jest takie mocne, o kurde. No pięknie, kurde, się zrobiło.
Pozostałe multipleksy po przeniesieniu anteny w inne nowe miejsce montażu są oczywiście w należytym porządku. Dominuje MUX trzeci, 92 dB. Dysproporcja nadal niestety będzie pomiędzy MUX-em drugim a MUX-em trzecim. Ten pomiar, który pokazywałem przed chwilą, to był pasywny pomiar plus zewnętrzny ultraszumny przedwzmacniacz. MER mieliśmy 33, BER do minus czwartej.
Niestety na oryginalnym przedwzmacniaczu mamy, podłoga nam się podnosi, BER nam spada do trzeciej. Ostatnio w Gdańsku mieliśmy Televesza Avanta 12, to dzisiaj sobie sprawdzimy, przetestujemy sobie WWK Maestro. To jest taki masztowy przedwzmacniacz.
Jest to wzmacniacz kanałowy cyfrowy, który za jednym kliknięciem inteligentnie skanuje, analizuje, wyrównuje i wzmacnia sygnały DVB-T2. W naszym przypadku chodzi oczywiście o pozbycie się dysproporcji i właśnie wyrównaniem siły sygnału z poszczególnych multiplexów. Jak widać, poziomy wszystkich multiplexów zostały pięknie wyrównane, nie mamy dysproporcji. Multiplex trzeci, parametry wyśmienite. Niestety ostatni multiplex drugi, z którym był tu problem, parametry są niefajne. Na jednej antenie jest podobnie, MER nie przekracza 22, BER niestety jest do minus trzeciej. Tak nie możemy tego zostawić.
Ale niestety nie. Rozwiązanie całkiem fajne, ale niestety nie tutaj. No już przykro mi, że tak jest, ale no niestety takie miejsce trafiam i pomimo tego, że to wszystko są fajne urządzenia, no to tutaj już ma znaczenie, czego używać. Antena akurat znaczenia nie ma, bo i na Xmuxie, i na tym MS wszystko jest podobne.
Przeważnie jak są takie bardzo słabe sygnały z anten, to te kanałówki, one niedobrze do końca działają. No ja już to wcześniej też o tym wspominałem, trzeba uważać, co się stosuje. Oczywiście czasami nie będzie wyjścia i będzie trzeba taki wzmacniacz zastosować. Macie wybór: 22 mera ze wzmacniacza kanałowego masztowego, 26 mera z Televesza Ellipse za 550 zł, czy moja kombinacja z dodaniem ultraszumnego przedwzmacniacza, wykorzystując filtrację w Ellipsie z merem 32 stabilnym. No, krótka piłka, wybierajcie, co chcecie. Ja wybieram to, co jest największe. Koniec. No, czasami jestem blokowany i nie mogę zostawić tego, co jest w tym momencie akurat lepsze.
Bo my znajdujemy się w takim 1% właśnie odbiorców, gdzie są takie problemy. I w niestandardowych problemach, w niestandardowych miejscach stosujemy niestandardowe rozwiązania. A we wszystkich innych miejscach te inne rzeczy działają bez problemu, bo nikt nie zgłasza problemu.
Poprzedni instalator wygiął wąsy w pion w połowie. Mam jeszcze komplet nowych wąsów, no to zróbmy to tak już na gotowo. Pokażę Wam jedną z kilku wersji przeróbki polaryzacji VHF pion.
To jest zaklepane, jak mocno przekręcicie, to się to w ogóle nie będzie przekręcać. Aczkolwiek można by było pomyśleć o jakichś takich mikrośrubkach od góry jeszcze tutaj zamocować, a to już tak wiecie, tyle tych anten ma poprzerabianych. Nikt nie zgłasza problemu, więc tak zostawiam.
Dipolki mamy już w zgodnej polaryzacji, a do tylnych reflektorów wystarczy wykonać dosłownie jeden otwór i pracę mamy gotowe.
No, teraz tej zgodnej polaryzacji jest tak jak jest, a kurde, nawet nie sprawdziłem jak było w niezgodnej, aż mi się nie chce, dobra jest. Tylko tu jest AGC oddzielne, więc to powinno podciągnąć, Televes powinien to podciągnąć i powinien być super mer. Więc spróbujemy zrobić to aktywnie z teleweszem, może to zadziała teraz? Zobaczmy. Kurwa. No lipa jest. No nie może być tak. Musi być inny. Musi być inny przedwzmacniacz. Musi być mój przedwzmacniacz zamontowany, żeby tu cokolwiek te mery się podniosły, nie? No widzicie sami, nie? No nie chcę działać ani na tym telewesze wewnętrznym, ani na tym Maestro. A, tylko że na tym znowu nie będzie, kurde, MUX-u 8, nie? No i znowu jest dupa, nie? Powiem wam szczerze, to jeszcze będę raz w tym Gdańsku, więc tu będę musiał chyba podjechać i coś pokombinować. Nie. Dobra, musi zostać ten przedwzmacniacz. Zszedłem z tego dachu po tych 4 godzinach. Wszystko ładnie porobione, pozakładane. Tam jeszcze był jeden rozgałęźnik, posprawdzane sygnały na wszystkich gniazdkach, czy wszystko zawiera się w normie. Ten MUX 8 był troszeczkę słabszy, natomiast on jest w DVB-T 1, na spokojnie będzie działać. No i po wszystkim uruchomiliśmy ten telewizor, który nie działał, od którego zaczęliśmy pomiary, zaczęliśmy wizytę <laughs> u klienta. No i telewizor tak samo tnie jak ciął. Nic się nie zmieniło, nic się nie polepszyło, jest to samo. I po prostu jest jeden wielki dramat, jedno wielkie rozczarowanie, bo klient widział, jak ja tam się na tym dachu staram, jak ja tam kombinuję, pomiary na miernikach mówią, że jest dobrze. Klient mówi, że telewizor, no przecież jak, że musi być sprawny. A ja mu mówię, że instalacja jest sprawna, że telewizor jest uszkodzony. No i tak się boksujemy, wiecie, <laughs> cały czas. Opowiemy sobie o tym telewizorze w kolejnym odcinku. Nie będziemy marnować na to czasu, natomiast temat jest ciekawy.